Witam serdecznie, Szymon Spolankiewicz z tej strony się kłania. Najzdrowszy sklep Taoria.pl i medycyna zdrowia, biogabinet terapii naturalnych WIEM, czyli powtórzę, wiedza, informacja, energia, materia, która przeistacza się, ten zestaw, który powiedziałem, przeistacza się w intelektualną mądrość, aby w konsekwencji zaistniała homeostaza na umyśle i ciele, czyli energetyka, fizyka i duchowość razem wzięte. Pytanie. Segregować czy nie segregować? Jeśli chodzi o segregację śmieci, absolutnie tak. Jeśli chodzi o segregację naszych zachowań, absolutnie tak. Jeśli chodzi o segregację tego, co jeśli już ktoś ma takie urządzenie w domu jak telewizor, czy segregować to, co stamtąd wypływa, aby wyprać nam mniej czy bardziej mózg w sensie pozytywnym lub też mało pozytywnym? Absolutnie tak, segregować. Czy segregować sobie domyślnie, powiedzmy, naturalne rzeczy, które dostarczamy organizmowi, czy segregować w taki sposób, że wiemy, że to, co jest ogólnie dostępne, marketowe, że tak się wyrażę, nie twierdzę, że wszystko jest nie okej, ale że segregować na niezdrowe i zdrowe. Zdrowe w sensie takim, którym jesteśmy przekonani i pewni, że jest zdrowe. Co prawda wiemy doskonale, że jeśli jabłka masz z papierem certyfikowanym, że są bio, to masz gwarancję, że te minimum 4 opryski tam są, więc one nie są takie do końca bio. Też na to trzeba brać poprawkę oczywiście. Zatem również, czy segregować, no słowo segregacja ostatnio się nie najlepiej kojarzy. Z historii miałem dobrego nauczyciela i w szkole podstawowej i średniej nauczycieli, którzy przemycali bardzo często stan faktyczny, jeśli chodzi o historię niesfałszowaną, tam przemycali te informacje. No i jak ktoś był gotowy, to łapał, co w trawie piszczy. I pamiętam, słowo segregacja związane było między innymi z okresem, powiedzmy sobie, na długo przed 39 rokiem. No i tam była segregacja tylko dla Niemców, tylko dla, powiedzmy, zakaz wstępu tym i tym, prawda, jakieś opaski potem na rękach itd. itp. A wcześniej segregacja tyczyła okresu I wojny światowej, tej tak zwanej Hiszpanki, gdzie też segregację zrobiono totalną, już pomijając fakt, że Hiszpanka jako taka nazwa została wymyślona na długo później, zanim to się wydarzyło, że te cyfry zostały zmienione, że ta rzecz nazwana później Hiszpanką nie miała nic wspólnego tak naprawdę z jakąś wielką epidemią, bo to po prostu wstrzyknięto określonej grupie żołnierzy A potem to się rozniosło, no i konsekwencje były takie niefajne, ale tam też następował element segregacji. Tak jakby co 100 lat ktoś wpada na jakiś pomysł, prawda? Ale wrócę do tego 30, przed 39 rokiem. Słuchałem takiego wystąpienia bardzo rozgarniętego, mądrego, intelektualnie mądrego byłego więźnia w Auschwitz. I on opowiadał tam akurat towarzysz Duda, tak zwany prezydent, również tam był, w pierwszym rzędzie siedział. Było to chyba z 2 lata temu, przed tym kociokwikiem, który w tej chwili gdzieś tam się pojawił. W każdym razie on mówił w pełni dojrzałym, pełni świadom umysłu, mówił coś takiego, że to nie jest tak, że, i on tutaj cytował akurat Auschwitz, to nie jest tak, że Auschwitz powstało od razu. To był proces dzielenia ludzi, proces wciskania różnego kitu, spowodowania, a <clears throat> jak o tym mówię, od razu człowieka dusi, słuchajcie. Jak się ma świadomość, jakie są procedury, które się w tej chwili również powtarzają, ale konsekwencje, jak mówię o tym właśnie wspaniałym człowieku, przeżył i rozumiem mechanizmy. To właśnie opowiadał, że to trwało kilka ładnych lat, kiedy przygotowywano do tego, żeby w którymś momencie ten 39 zaistniał właśnie z tymi Concentration Lager, <laughs> chyba tak to się nazywało jakoś, prawda? Więc, a że takie fajne obozy funkcjonują, one funkcjonują, one już nawet w Polsce dziś zafunkcjonowały trochę, ale również w wielu krajach Europy. One od dawna funkcjonują na stałe przecież w Chinach, tam jest chyba ich kilkaset, że tak się wyrażę. Ostatnio nawet widziałem materiały z Wielkiej Brytanii, gdzie ewidentnie to są tego typu rzeczy. Więc czy segregować, drodzy Państwo, każda segregacja, jeśli ma dobre intencje typu segregować śmieci, prawda, segregować informacje, które do nas docierają, na pewno filtrować, segregować, to są rozsądne rzeczy. Czy segregować, nie wiem, wybór znajomych? Tak, absolutnie tak, bo jeśli ktoś mi wybitnie nie odpowiada, ktoś jest niedobry dla mnie, to dlaczego ja mam utrzymywać komunikację z nim, prawda? No, mam prawo jakby zrezygnować z jego towarzystwa i to ma absolutnie sens, acz to nawet trudno byłoby nazwać segregacją. Chociaż w pewnym sensie tak. Zatem rzucam to ku rozwadze, że tak się wyrażę, tych, którzy słuchają, bo prawdopodobno ci, którzy pójdą na pożarcie uzurpacji, no mogą nie dotrzeć do tego materiału, daj Boże, może kogoś innego posłuchają i to zadziała, że uruchomi ten element wiedzy, informacji, energii, materii, przekształcany w intelektualną mądrość, aby w perspektywie homeostaza, czyli taki stan, w którym faktycznie powinniśmy funkcjonować, a mamy ku temu absolutne możliwości. Baw się dobrze, do miłego, Szymon Spolankiewicz z tej strony się kłania. No i te siły połączone Centrum Mocy Czyli i najzdrowszy sklep, i biogabinet WIEM, czyli konsekwencje kilkudziesięciu lat doświadczeń, wiedzy, informacji, materii, właśnie formalnie taki zawód też jest mistrzów bioenergoterapii Elżbiety i Szymona Spolankiewicz. Baw się dobrze, do miłego.